A za chwilę usłyszymy ostatni już punkt programu dzisiejszego. Nasz dzisiejszy koncert ma właściwie charakter festiwalu, festiwalu kolęd i pastorałek. Nie jest to koncert w takim dosłownym tego słowa znaczeniu, dlatego że i zakres wiekowy jest bardzo duży, i zakres repertuarowy również. Dlatego właściwie ma to spotkanie charakter festiwalu, a dajemy szansę zaistnienia na scenie wielu podmiotom. Dlatego ten koncert trwa nieco dłużej niż pozostałe. A za chwilę wystąpi zespół Nadzieja. Już zapraszamy na scenę zespół. Postaram się Państwu powiedzieć jeszcze coś o utworach, które będą wykonywane. Usłyszymy dwie kolendy. Pierwsza kolenda Cicha Noc. To utwór austriacki, chyba najbardziej znana kolenda świata. Niedaleko Salzburga, około 20 kilometrów od tego miasta, znajduje się niewielka miejscowość Oberndorf. Maleńkie miasteczko, w którym miałem okazję kiedyś być. Ono byłoby nieznane, gdyby nie ten fakt, że na początku XIX wieku mieszkał tam Józef Mohr i Franz Gruber. Właśnie oni są autorami tej pięknej kolendy, wersja oryginalna Stille Nacht, Heilige Nacht. Kolenda wykonana po raz pierwszy w 1818 roku właśnie w tym niewielkim kościele w Oberndorf. Ten kościół już dzisiaj nie istnieje, tam są tylko tablice upamiętniające to wydarzenie. Za chwilę tę kolendę w polskiej wersji językowej usłyszymy w wykonaniu zespołu Nadzieja, który właśnie instaluje się na scenie. Autorem słów Józef Mohr, autorem muzyki organista Franz Gruber. A druga kolenda to po prostu utwór Hej Kolenda. Zapraszamy. Zespół Nadzieja przed Państwem.
Proszę Państwa, już powiedziano, nadzieja umiera ostatnia i żeby jeszcze tak sparafrazować, nadzieja przybywa ostatnia i to z ogromną przyjemnością. Dobry wieczór.
Dzień narodzenia Syna jedynego, Ojca Przedwiecznego, Boga prawdziwego. Wesoło śpiewajmy, chwałę mu dajmy, hej kolenda, kolenda. Wesoło śpiewajmy, chwałę mu dajmy, hej kolenda, kolenda. Panna porodziła niebieskie dzieciątko, w żłobie położyła małe pacholątko.
Pasterze śpiewają na polach i kraju, hej, kolęda, kolęda. Pasterze śpiewają na polach i kraju, hej, kolęda, kolęda. Skoro pastuszkowie o tym usłyszeli, zaraz do Betlejem czem prędzej bieżeli. Witają dzieciątko, małe pawlątko, hej, kolęda, kolęda. Witają dzieciątko, małe pawlątko, hej, kolęda, kolęda.